Siemano, cześć, witajcie, Matix z tej strony, no i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, po raz kolejny od biedaka do kozaka, akcje z mojej perspektywy. Dzisiaj będzie to odwóz, zabranie z gospodarstwa paszowozu oraz przyjazd po byki. Przyjazd po byki, który w sumie no, dosyć śmieszny, w założeniu tak nie miał wyglądać, a wyszło to całkiem fajnie. Tak więc cóż, takie dwie akcje dzisiaj na odcinku zobaczycie, no i może jeszcze kilka jakichś tam, wiecie, takich pobocznych ról się pojawi. Tak więc cóż, z mojego gadania to by było na tyle, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Czekaj, tak gdzie on podjechał? Z przodu? Gdzie on jest? Nie ma nikogo chyba.
Kurwił się i pojechał.
Dobra, ty koło kościoła zawinął. Już go widzę, dobra. Poczekamy tu na niego. Jadzie, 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 jadzie. Teraz kurde, jak to zrobić, to żeby on się wywinął? Czekajcie.
Kurde raz.
Dobry!
Hura raz, nikt nie odbiera telefonów tutaj. Dzień dobry.
Tak teraz zastanawiam się, wie pan co?
Słucham.
Którędy to wjechać, bo duży zestaw, to nie... Ogólnie nie spodziewałem się, że aż taki duży to będzie zestaw, nie?
A gdzie to stąd tutaj wywozimy, czy skąd?
Nie, no tu po prawej musi, wie pan co, tu nasze gospodarstwo.
A tutaj.
Tylko by trzeba było, kurde, z tyłu gospodarstwa zajechać.
Tutaj.
Wie pan co? Podjedźmy tam do przodu i tam za pastwiskiem jest droga polna w prawo i tam zaraz...
No. Ja podjadę, pan podejdzie.
Co?
Ja podjadę, pan podejdzie.
Dobra, dobra, ja już idę.
Dobra, dobra.
Nie no, jak nic, będzie musiał się rozszczepić zestawem. Kurwa, tu auta jadą.
Czekaj, ja tu kuźwa nie wiem co on kurwa.
Ja czekaj, nie, ja ruch zatrzymałem. Zatrzymałem ruch, bo inaczej on by tu nie wjechał. Dobra, co się denerwujesz? Czekaj, kurwa, ma nie.
Może.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ej! Czekaj!
Co? Co się dzieje?
Musimy rozszczepić zestaw, bo to nie da rady całościowo.
Rozczepić? A gdzie to się, gdzie tu do ładowania to będą te...
Tu, chodź pan, pokażę panu.
No dobra, zaprezentuj na mnie. Hura raz, jaka tu hydraulika wydajna w tej...
Uwaga, bo tu brat ładuje obornik.
Widzę.
Uwaga, bo uważa pan.
Ładuje brat. Dzień dobry, brat.
Dobry.
Tutaj, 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 w ten wjazdek musimy cofać.
Tu. O cholera. Hura raz.
Ja tak myślę, że wie pan co, odczepimy tam chyba tą przyczepę, co pan teraz ma.
Tu bym... No, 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 no.
Przodem tutaj, w tą stronę.
No da.
I wtedy tyłem tutaj do tego, do wjazdu, nie?
I tu cofnąć, ja?
I najpierw uzupełnimy ciężarówkę i wtedy ja wezmę traktor i traktorem podciągnę przyczepę panu i uzupełnimy przyczepę, co?
Dobra, tak zróbmy.
Mordo, tutaj nie! Tu są młode przecież.
Co nie?
Co?
Co ty gadasz? Przecież na pastwisku mamy duże do sprzedania.
Kurwa.
Tu państwo bracia nie dogadali między sobą, widzę.
Jezus Maria, zapomniałem, poczekaj. Ja nie, bo ja...
Nie, bo ja tak mówię, gdzie wy gadacie? Ja mówię, gdzie wy gadacie? Tu...
Zapomniałem, że przecież małe tam przyjeżdżają, a duże się zabiera z pastwiska, Jezus Maria.
Hura raz.
Teraz kurde co? Skąd się mordo te duże zabiera?
Nie No tam właśnie jak idziesz, powinno być.
Tutaj jest, nie? Wyskakuje.
Tak.
Jeszcze kawałek. Dobra. Stój! Kurwa, stój, bo mnie rozjedziesz!
Dobra, do przodu teraz i w lewo. Ja pierdolę, mordo, co za kierowca się trafił.
Kurwa, dobrze my tych małych nie opierdolili.
Dobra, i pana tu cofaj, tutaj tak jak teraz stoję.
Gdzie cofać?
Tu tak jak stoję teraz, tu cofaj.
Tutaj, dobra, dobra.
Dobra, zaraz mu stąd ucieką.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No to ogólnie tak było zrobione, że tu powinno się ten...
Jeszcze.
Odwrotnie, wiesz, podjechać, otworzyć bramkę i tam powinno przodem się akurat sięgać.
Jak to tam pójdzie, czy nie?
Idzie, idzie.
Idzie?
Idzie.
Dobra, robię tu miejsce.
Kurde, powiem panu, tyle lat jeżdżę, jeszcze z krzaków krów nie ładowałem.
Dobra, kurwa, bo one tamtędy lubią wchodzić.
<laughs> Ale to rozumiem,
Bo
One, wie pan co?
rozumiem.
one do mycia od razu są.
Nie, <laughs> ja kurwa, robię nagonkę, nie? I one tu przechodzą przez to bagno, nogi pukają, bo nasze krowy, nie?
No. O, tu widzę, nawet jedna jest.
Słuchaj, nasze byki to są po prostu takie kulturalne, że one jak się wchodzą na czysty samochód, one muszą mieć umyte kopyta i wtedy one przechodzą tutaj przez bagienko i od razu hopla i wskakują do góry.
No. A, że brudne nie wchodzą. A, no to się rozumie teraz.
Rozumiesz pan, o co chodzi, nie?
Ja, to teraz rozumiem, ja.
Dobra, zamykaj tego i wtedy bierzemy przyczepę.
No, dobra, no.
Dobra, elegancko, panie. Kręć, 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 dobra, prosto. Prosto, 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 prosto. Powoli, w lewo, w lewo trochę, w lewo. W lewo, kurwa, nie w to lewo.
No.
Dobra, nasunę tyle. Poszło. Do przodu teraz. Słuchaj, pan będzie musiał do przodu i teraz trochę podcofnąć tą przyczepą, nie?
No, dobra, dobra. Ja, oj!
Bo coś widzę, coś tam zaczep chyba szwankuje w przyczepie. Nie, bo koła się panu nie kręcą z przodu.
Jest w porządku, pan się nie przejmuje.
Dobra, teraz kręć i łam tą przyczepę.
No pierdolę, nie mam tekstu obornika, nie?
Powoli! Czekaj, mordo, bo to jest taka akcja u nas na gospodarstwie, że nie pytaj, nie?
Ile sypałeś?
Pan poczeka, bo to takie błoto jest tutaj, że ściąga to przyczepę niemiłosiernie.
Jak to tam pójdzie? Pójdzie. No widzę, że ściągo, no. Dobra, i tak prosto teraz.
Ty stówę sypałeś?
Co?
Stówę sypałeś?
Stówę, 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 no. Kurna mać, ja pierdzielę, ściąga przyczepę mu, ty.
Nie wiem, ja... Masakra. Dlaczego nie przyjeżdża więcej takim zostałem? Ja pierdolę, czemu ja nie mam tekstu
O!
Kurwa.
obornika?
Panie!
Ty, to chyba przez to, że to takie lekkie jest.
Ja nie chcę podczepić ciągnika do tego.
Myślisz, jo?
No przecież to nie, przecież to do południa nie załaduję.
Dobra, czekaj, ja już idę po trekla. Tak w sumie muszę case'a teraz wziąć, bo musiałem pług podczepić. O!
Ja pierdolę, gdzie jest nawożenie?
To co ty, mordo, nie no, do dziewiątkę sobie odpal.
Mam! I mi nie robi.
Kurna, nie myślałem, że takie problemy tu będą z załadunkiem. Czekaj, teraz bym musiał tam cofnąć, on musiał tą ciężarówką i cholera odjechać.
Ty, że pan się tu zaraz nie zakopał, cholera.
Przepraszam.
Co?
Jak coś, to se dałem radę już.
Kurwa, mać. Aj, Jezus Maria! Po co ja po trekla szedłem? Trzeba idę się zapytać.
Kurwa, rurę siwą weź i nagonisz moment.
Tu przez Bajoro
Tam paletami
Kierownik!
zapraszam.
odwrócę.
Kierownik, gdzie ty jesteś? Kurwa, schował się chyba.
Kurwa, pokosowy tu został.
Co? Tu jestem przecież.
Gdzie? A tu!
W krzakach byłem, bo krowy zaganiałem.
Słuchaj, ile, i powiedz mi, ile ty sztuk wziąłeś na auto?
Słuchaj, tu się znajduje sztuk 12 i tu się znajduje sztuk 12.
3 sztuki.
24?
Aha.
To ile jeszcze, kurna, zostało do wzięcia? 11.
Ale za to ja nie wiem.
To bez przyczepy przyjedzie.
Słuchaj.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Słuchaj, 11 jeszcze wzięło, to weź, jeszcze zostało, więc weź następny transport, jak będziesz przyjeżdżał, to odczep tą przyczepę gdzieś, nie przyjeżdżaj w ogóle z nią.
No. Przed wioską ją odczepię, dobrze, nie ma problemu.
No, zostaw sobie przed wioską gdzieś tam.
Ja bo tu z tym przyjeżdżać.
Bo tu widzisz, jak tu jest ciasno, nie?
Tylko teraz jest, bo ogólnie tak, żeśmy wjechali, załadowali, nie? A teraz jeszcze będzie cyrk z wyjazdem stąd.
Czemu?
No jak tu takie było, to jak tak ściąga, to ja nie wiem.
Czy gospodarstwo nie wyjedzie?
Czekaj, kurwa, ja cię tu jako...
Jedzie
Jedź prosto, jedź, jedź przez gospodarstwo, ja cię pokieruję.
Ja? Dobra, dobra.
na bramę, nie na tą po lewej, tylko na tą po prawej bramę.
Jedź. Strach normalnie podchodzi pod ciężarówkę. Tu powoli, nie? Kurwa, zahaczył coś. Bo to dach by nam zerwał prawie z obory.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Dobrze, bo mnie tam nie ma, bo bym tą rurę siwą wziął od tych byków chyba.
Czekaj, na którą bramę go kierować? Na tą, dobra.
No mówię, że na odkurniku.
Ja tutaj, no. Dobra, chyba teraz wyjedzie. Dobra, nic nie jedzie akurat, ale ma farta. No dawaj, dawaj, póki nic nie jedzie! Kurna, dziot.
Kurde, raz.
Bramę nam ściągniesz! Jasna dupa. Biedne byki, kurwa, współczuję im jechać na tym transporcie, nie? Naprawdę. I tu gdzieś jest jeszcze pan Edziu z nami.
Papa.
Dobry.
Dzień dobry.
No, bo tutaj laweta stoi ogólnie, przyjechała, słuchajcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, teraz tak, jak pan Edziu jakoś tu stanął tą lawetą, ja bym musiał...
Proszę pana.
Co?
Pan mi powie, nie?
No?
Ten traktor z tym paszowozem chodził? Nie?
Nie, ja po prostu nie mam żadnego innego wolnego ciągnika rozszczepione i po prostu stwierdziłem, że tym.
A, dobra, dobra.
A tu akurat nawet i lepiej, bo on ma dosyć wysoko zaczep, więc przy wciąganiu go na lawetę ja tam nie zahaczę o nic, nie?
Ja, dobra, się rozumie, no.
No, nie no, jakby to, przecież ten, jak ja bym case'a wałek załączył, to prawdopodobnie by rozerwało cały paszowóz. Czekaj, czekaj, bo to tak nie prosto, kurwa, się tym złamać. Ja bym musiał chyba idealnie prosto się ustawić do tej, do lawety, co?
No to o tym mówię, no.
Dobra, dobra. Zaraz pan będzie wjeżdżał.
Tak?
O, Holender jasny, kurna.
To mi tu.
Teraz dobrze idzie?
Dobrze, dobrze.
Idzie, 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 idzie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie idzie.
Dobrze idzie?
Dobrze idzie.
No dobra. Jeszcze?
Jeszcze trochę. Nie do przodu, do tyłu. No i dobra, dobra,
Już nie dam rady.
Do
starczy.
Kurwa, bo przecież zaraz z kabiną wyjadę, dalej może nie.
przodu. Do tyłu. Do przodu.
Dobra, odczepiam. O, widzisz, jak zajebiście, zobacz, stopka w takim miejscu, że zaczep dosyć wysoko stoi, także weź tam sobie pozapinaj pasy, ja odjeżdżam.
Ja widzę, tak, ja. Jasne.
Dobra, i Kejsior ogólnie dzisiaj, widzowie, pójdzie do pługa. To co? My tutaj wszystko jesteśmy... Nie, no my się nie musieli rozliczać. Kwita podpisałem, także tam...
Nie, ja tylko panem transportowcem tutaj. Tym.
Jo, dobra, tam powoli tylko z tym paszowozem, żeby on w całości dojechał, nie?
Spokojnie, będę wiedział, jak się jeździ.
Dobra, dobra, to dzięki wtedy bardzo.
Ja, dobra, to dziękuję, na razie.
Na razie. Dobra, zajebiście, mordo. Problem z głowy jeden, także petarda. Słoma z owsa, który jest jeszcze do skoszenia. No sporo, sporo tego będzie ogólnie.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Co?
Nie wiem, czekaj.
<laughs> Gdzie się coś dzieje?
<laughs>
U ciebie na polu?
Tak, kurwa, biega ktoś tu, pierdolnięci ludzie tu mieszkają.
<laughs>
Z tych bloków, kurwa, wyjebali tu. Co oni tu?
Co nam?
Zostaw go, nie szarbiej!
Mordo, co się stało? Ktoś ma pomocy potrzebuje, czy co?
Właśnie ja nie wiem. O co tu coś się wydarzyło złego i nie pamiętam co. Tu ten mnie woła do jakiegoś rozładunku.
<laughs>
Ja pierdolę, jaja dzisiaj są.
No, powiem ci, tak zwariowany odcinek, że ja jestem siny normalnie, nie? Ale to chyba przez ten odbiór tych byków. To się też tak przedłużyło w ogóle. Myślałem, że dużo więcej zrobimy roboty w polu, ale powiem wam, no ja zresztą na początku odcinka wam powiedziałem, że jest kurwa za dużo innej roboty poza robotą w polu do zrobienia dzisiaj, nie? I to było pewne, że to tak wyjdzie, że w polu tak naprawdę wielki ciul zrobimy, bo no wiecie, tam muszę być, tam muszę być, bo ktoś coś potrzebuje i kurna no... Aj Jezus Maria. A tu rzepoki trzeba siać, bo terminy gonią.
Kurwa, z kurczakami przyjechał, klatki się nie otwierałem.
Co? Czemu?
Nie wiem. Co za dzień.
Ale co, nie może rozładować? Nie może rozładować, czy co?
No, kurde, raz. Ja tu wyjść nie mogę teraz. Czekaj, nagonkę robimy.
Powiedz, mordo. Powiedz mu, że może wtedy przyjechał innym razem.
Człowieku, coś się wydarzyło nie tak. Nigdzie nie chcą pójść.
Ale co, nie możecie ich rozładować?
Nie.
Co?
Dobra, jest.
Poszło?
Jest, jest, kurwa, ze dwóch musieli mi szarpnąć. Z tyłu za mną stanął, mnie szarpnęli, szarpnął mnie i wtedy poszło. Kurwa, czym my te klatki zamykata?
A to czemu Ewe? Ja pierdzielę, dobra, najważniejsze, że poszło. Weź go tam od razu, mordo, zapytaj się, wiesz co? Zapytaj się, czy on da radę, żeby dzisiaj przywieźć resztę, kur, bo on by musiał... Czekaj, ile? Ile on tam wziął na siebie? Czekaj, zaraz zobaczę ile.
290?
290, to ile razy on by musiał ze 3...
Przywieziesz jeszcze? Mówi, że kiwa głową, że tak kurwa, jak klatki chyba naprawią.
<laughs> Dobra.
Jak ktoś to tam dzwoni, ale to ja nie wiem, czemu on kurwa tą babkę szarpał pod blokiem tam.
Poczekaj, poczekaj.
No na telefon nagrałem, teraz ci puściłem to właśnie.
No. Ja pierdzielę. To grubo tam było.